Jakie są główne zalety działalności spin-off pod względem wykorzystania kapitału intelektualnego? I chodzi głównie o zarządzanie jakby firmy właśnie w zakresie spin-off. Tutaj jest.
Ja bardzo nie lubię zarządzania. Najlepiej lubię zarządzać samym sobą. Bardzo nie lubię być zarządzanym. Znaczy to, jak moja żona mną zarządza, to już wyczerpuje mój limit zdolności przyjęcia zarządzania przez kogokolwiek innego. Ten malutki kawałek, który sobie zostawiam, to na podróże jachtami po oceanie. No to są oczywiście żarty, ale dla mnie w działalności innowacyjnej najważniejsza jest niezależność. Absolutna niezależność, niezależność od tego, co się robi, gdzie się robi, jak się robi. Ja to mogę robić równie dobrze w górach, jak i na jeziorach, jak i w domu. Mogę to robić wtedy, kiedy chcę. I tylko w ten sposób potrafię pracować, ale to nie znaczy, że jest to ogólny przepis.